Słuchaj uważnie, bo to, co zaraz usłyszysz, wywróci twoje postrzeganie świata. Polska znajduje się w epicentrum wydarzeń, które zdają się wyłaniać prosto z prastarych przepowiedni. W tym filmie odkryjemy tajemnice starożytnych proroctw, które od wieków budzą lęk i niepokój, a dziś mogą mieć bezpośredni związek z tym, co dzieje się w naszym kraju. Przygotuj się na brutalną prawdę o niebezpieczeństwach, które czają się tuż za rogiem. Wyobraź sobie Dominikanina, którego los rozpoczął się w tysiąc trzysta pięćdziesiątym roku w Walencji, w Hiszpanii. Wincenty Ferreriusz to postać, która już od wieków budzi podziw i respekt. Nie był zwykłym kaznodzieją, był prawdziwym posłańcem Boga, obdarzonym niezwykłą mocą dokonywania cudów, których naukowi i wierni nie potrafili wytłumaczyć. Mówimy tu o cudach, które potrafiły uzdrawiać ludzi i przywracać ich do życia, co dla ówczesnych było dowodem na jego boskie powołanie. Ale to nie wszystko. Jego słowa pełne boskiego przesłania były zrozumiałe dla każdego, niezależnie od języka czy narodowości. Jakby sam Bóg przemawiał przez niego, docierając do serc ludzi, niezależnie od barier kulturowych. W czasach, gdy panowała niewiara, Wincenty potrafił wywoływać prawdziwą panikę, a jednocześnie budzić nadzieję, niosąc przesłanie, które potrafiło odmienić życie całych tłumów. To właśnie ta niezwykła zdolność przekazywania boskich słów uczyniła go jedną z najbardziej kontrowersyjnych i zarazem podziwianych postaci w historii Kościoła. Wyobraź sobie wizje, które przyprawiają o dreszcze nawet najbardziej zatwardziałe serca, przepowiednie, które zwiastują ostateczne rozstrzygnięcie historii. Wincenty Ferreriusz zapowiadał czas, kiedy nadejdzie koniec czasów, kiedy to na scenie pojawi się antychryst, a świat stanie w obliczu sądu ostatecznego. Mówił o globalnych katastrofach, które nawiedzą nasz świat, o wydarzeniach, które rozbiją nasze poczucie bezpieczeństwa i wprowadzą prawdziwy chaos. Przyjacielu, jego słowa brzmią jak ostrzeżenie z samego nieba. Opowiadał o znakach, które mają być widoczne na firmamencie, o niezwykłych zmianach w słońcu, księżycu i gwiazdach. Te nieziemskie zjawiska miały być boskim sygnałem, że trudne czasy nadchodzą, że każdy element stworzenia jest poddany wpływowi wyższej mocy. To właśnie te znaki miały rozbudzić w ludziach głęboki strach, ale jednocześnie zmobilizować do refleksji nad własnym życiem i duchową przemianą. Nie ma co ukrywać, przepowiednie te budzą panikę i wywołują dreszcze, bo przypominają nam, że świat, jaki znamy, może ulec całkowitej przemianie.
Wincenty mówił, że nadejście antychrysta będzie momentem, w którym wszelkie ludzkie próby, słabości i upadki ujrzą światło dzienne. Jego wizja sądu ostatecznego, gdzie każdy człowiek stanie przed Bogiem, aby rozliczyć swoje czyny, ma budzić zarówno strach, jak i głęboką refleksję nad tym, jak żyjemy. Te proroctwa pełne symboliki i ostrzeżeń nie są jedynie abstrakcyjnymi wizjami. To wezwanie do przebudzenia, do przygotowania się na nadchodzące trudności. Niezależnie od tego, czy traktujemy je jako dosłowne przepowiednie, czy metaforyczne obrazy, przypominają one, że czas nieubłaganie płynie, a nadchodzące wydarzenia mogą zmienić naszą rzeczywistość na zawsze. Przyjacielu, wyobraź sobie, że Polska, nasza ojczyzna, według przepowiedni Wincentego Ferreriusza, ma odegrać niezwykle istotną rolę na duchowej mapie świata. Według jego wizji to właśnie nasz naród stanie się kluczowym punktem, gdzie zderzą się siły dobra i zła, a duchowe próby osiągną niewyobrażalny rozmiar. Wincenty malował obraz Polski jako kraju, który będzie musiał zmierzyć się z wyjątkowymi wyzwaniami duchowymi. Mówił, że naród polski stanie przed szeregiem prób, zarówno tych pochodzących z zewnątrz, jak i tych rodzących się wewnątrz. Z jednej strony Polska ma być miejscem ataków ze strony zagranicznych wrogów, a z drugiej wewnętrzne konflikty i podziały będą stanowić prawdziwą próbę jedności i wiary. Nasza ojczyzna, według Wincentego, ma być ostatnią twierdzą wiary katolickiej, bastionem, który nie tylko przetrwa nadchodzące trudności, ale stanie się przykładem dla innych narodów. To właśnie tutaj, w sercu Europy, wierni będą musieli wykazać niezłomność, stawić czoła siłom ciemności i nie pozwolić, aby podziały osłabiły ducha narodu. Jego przepowiednia budzi zarówno strach, jak i nadzieję. Strach przed nieuniknionymi próbami, ale też nadzieję, że nasza duchowa siła i jedność mogą przezwyciężyć najtrudniejsze wyzwania. To właśnie w Polsce, miejscu o głęboko zakorzenionych tradycjach i wierzeniach, zapisane są losy duchowe nie tylko naszego kraju, ale być może całego świata. Przestroga Wincentego stawia przed nami ostateczny wybór: pozostać wiernym, zjednoczonym narodem, gotowym stawić czoła atakom sił zła, czy też ulec wewnętrznym rozłamom. Warto pamiętać te słowa, bo niosą one przesłanie o odwadze, jedności i niezachwianej wierze, która może odmienić losy naszej ojczyzny. Wyobraź sobie, że niebo zaczyna wołać. Ekstremalne zjawiska klimatyczne, potężne wichury, gwałtowne burze i trzęsienia ziemi, które wyrywają z nas poczucie bezpieczeństwa. Wincenty Ferreriusz przepowiadał, że pojawią się momenty, gdy natura sama wyrazi gniew i złość, symbolizując odchodzenie od wartości duchowych.
Te niezwykłe, niemal nadprzyrodzone zjawiska nie są przypadkowe. To boskie ostrzeżenie, które ma obudzić w ludziach głęboką refleksję nad tym, jak bardzo zapomnieliśmy o duchowych fundamentach naszego życia. Te katastrofy naturalne, choć budzą przerażenie i panikę, mają też cel. Mają przebudzić społeczeństwo do prawdziwej zmiany. Wincenty wskazywał, że chaos w przyrodzie to sygnał, który zmusza nas do zatrzymania się i przemyślenia, czy nasze życie oparte jest na wartościach, czy może oddaliliśmy się od drogi, którą wskazuje Bóg. To wezwanie do duchowego przebudzenia, do nawrócenia i głębokiej refleksji nad sensem istnienia. Pomyśl o tym, każdy gwałtowny wicher, każda niespodziewana katastrofa naturalna to znak, że czas najwyższy, byśmy zjednoczyli się w wierze i zastanowili nad swoim życiem. To właśnie poprzez te niezwykłe, budzące strach i panikę sygnały Bóg przypomina nam o konieczności powrotu do prawdziwych wartości i o duchowej odnowie, która może ocalić nas przed zagubieniem w świecie, gdzie wszystko wydaje się być na krawędzi. Wyobraź sobie postać, która swoim pojawieniem się ma wywołać niewyobrażalny chaos. Wincenty Ferreriusz przepowiadał nadejście antychrysta, symbolu brutalności i całkowitej dezintegracji duchowej. Ten lider, kuszący obietnicami odkupienia, w rzeczywistości miał wprowadzać zupełny rozgardiaż, zatruwając serca ludzkie i wprowadzając społeczeństwo w stan głębokiej paniki. Antychryst, według przepowiedni, będzie potrafił wykorzystać ludzkie słabości, by zdobyć globalną władzę, jednak za fasadą zbawienia kryje się tylko chaos i moralny upadek. Jego charyzma i obietnice, choć na pierwszy rzut oka kuszące, będą jedynie przykrywką, która ma odciągnąć naród od duchowych fundamentów i prawdziwej drogi do Boga. Wincenty ostrzegał nas przed pokusami materializmu i pragnieniem władzy. Właśnie te siły, jeśli nie zostaną powstrzymane, osłabią nasze duchowe podstawy. Uleganie im może sprawić, że zamiast trwać w wierze, zgubimy się w iluzorycznych obietnicach. To wezwanie do uważności, nie dajmy się zwieść obietnicom, które mają tylko pozornie przynieść zbawienie, a w rzeczywistości prowadzą do rozpadu ducha i moralnego upadku całego narodu. Pamiętaj, przyjacielu, że ta wizja antychrysta nie jest tylko opowieścią o zewnętrznym zagrożeniu, ale także ostrzeżeniem przed tym, jak bardzo możemy zatracić się, jeśli nie będziemy czujni i wierni naszym wartościom. To prawdziwa duchowa walka, w której każdy z nas musi podjąć świadomy wybór, pozostać wiernym naukom czy ulec pokusom, które prowadzą do katastrofalnych konsekwencji dla naszego ducha i wspólnoty. Przyjacielu, posłuchaj uważnie. Wincenty Ferreriusz przepowiadał, że Polska stanie przed wewnętrznym rozłamem, który podzieli nasz kraj na dwie zupełnie odmienne grupy.
Z jednej strony będą ci, którzy pozostaną wierni tradycji i duchowym wartościom, pielęgnując starożytne przekazy i autentyczną wiarę. Z drugiej strony pojawi się grupa pochłonięta dążeniem do bogactwa i materialnych dóbr, która zatraci prawdziwą duchowość. Ale to nie wszystko. Proroctwa te zawierają również ostrzeżenia o zagrożeniach wynikających z korupcji i zdrady, które mogą przeniknąć najwyższe szczeble władzy, zarówno w sferze politycznej, jak i religijnej. Wincenty wskazywał, że ci, którzy zdobędą wpływy, będą narażeni na pokusy, które mogą ich oderwać od misji służenia Bogu i ludziom. Ta zdrada wartości i rozłam wśród przywódców może spowodować, że nasz naród straci spójność, co tylko pogłębi duchowy kryzys. To proroctwo jest jak alarm, który wzywa do czujności, abyśmy nie dopuścili, by nasze społeczeństwo uległo podziałom, a najwyżsi liderzy nie zdradzili ideałów, którym powinni służyć. Mamy szansę na wybór: pozostać wiernymi duchowym fundamentom lub pozwolić, by materializm i korupcja rozbiły nas na kawałki. Warto pamiętać, że tylko zjednoczeni w prawdziwej wierze możemy stawić czoła tym wewnętrznym zagrożeniom i przetrwać najtrudniejsze próby. W obliczu nadchodzących prób niezbędne jest, abyśmy wszyscy zwrócili się ku autentycznej duchowości. Modlitwa, nawrócenie i szczery żal za grzechy to fundamenty, które pomogą nam stawić czoła burzom, jakie szykuje nam przyszłość. Wincenty Ferreriusz podkreślał, że tylko poprzez powrót do prawdziwej wiary i głębokiej refleksji nad sobą możemy przygotować się na duchowe wyzwania, które zagrażają naszemu narodowi. Musimy pielęgnować pięć kluczowych cnót, które mają umocnić nas w tej walce: prostotę serca, miłosierdzie, cierpliwość, posłuszeństwo i szczery żal za grzechy. To właśnie te cnoty stanowią duchową zbroję, która ochroni nas przed siłami, które chcą nas zwieść. Prostota serca pozwala nam skupić się na istocie, miłosierdzie otwiera nasze serca na innych, cierpliwość umożliwia nam wytrwanie w trudnych chwilach, posłuszeństwo umacnia naszą wiarę, a szczery żal za grzechy pozwala oczyścić duszę. Nie zapominaj, że duchowe przygotowanie to nie tylko rytuały, to prawdziwa przemiana, która zaczyna się w głębi serca. To dzięki modlitwie i refleksji możemy odzyskać równowagę i wewnętrzną siłę, która pomoże nam przetrwać nadchodzące duchowe burze. Trwajmy więc w wierze, pielęgnujmy te cnoty, bo to one dadzą nam moc, by stawić czoła wyzwaniom, które mogą nas dosłownie wstrząsnąć. Musimy zatrzymać się na chwilę i zastanowić, co dzieje się wokół nas. Współczesny świat zmaga się z rosnącą sekularyzacją, kryzysami moralnymi i niewyobrażalnym materializmem. Te wyzwania, choć budzą niepokój, zmuszają nas do głębokiej refleksji nad tym, jak bardzo oddaliliśmy się od wartości, które kiedyś były fundamentem naszej wiary.
Wincenty Ferreriusz wzywa nas do jedności i odwagi. Tylko jako zjednoczony naród, oparty na wartościach chrześcijańskich, możemy przetrwać nadchodzące burze i stawić czoła duchowym oraz społecznym próbom. To właśnie w jedności tkwi nasza siła, gdy wspólnie trwamy w wierze, potrafimy znieść wszelkie trudności. Niech ten czas będzie dla nas wezwaniem do powrotu do naszych duchowych korzeni. Zjednoczmy się, aby każdy z nas, wierząc głęboko w nauki Chrystusa, mógł stać się latarnią nadziei dla całego narodu. Tylko razem, trzymając się wartości, które czynią nas silnymi, możemy stawić czoła zagrożeniom tego świata i odnaleźć prawdziwą drogę ku lepszej przyszłości. Przyjacielu, nadszedł czas, abyś zadał sobie pytanie, czy wybierasz życie zgodne z naukami Chrystusa, czy pozwolisz, by pokusy materializmu zawładnęły twoim losem? Wincenty Ferreriusz przypominał, że każdy z nas stoi przed ostatecznym wyborem, który przesądzi o przyszłości naszej duchowości. Zapowiadał bowiem, że nadejdzie moment, kiedy każdy człowiek spotka się z Bogiem, by rozliczyć swoje czyny. W tych słowach kryje się ogromna odpowiedzialność. To, co wybierzemy dzisiaj, zadecyduje o naszym życiu wiecznym. Wierność i duchowe przygotowanie oparte na głębokiej modlitwie, nawróceniu i żalu za grzechy mogą stać się kluczem do zbawienia oraz przywrócenia pokoju na świecie. Tylko ci, którzy pozostaną wierni naukom Chrystusa, mogą liczyć na to błogosławieństwo, które przyniesie spokój nie tylko naszym duszom, ale i całemu naszemu narodowi. Pamiętaj, że przyszłość zależy od naszych dzisiejszych decyzji. To właśnie teraz musimy podjąć ostateczny wybór, czy pójdziemy drogą duchowego oczyszczenia i jedności, czy ulegniemy materialnym pokusom, które mogą zawładnąć naszym życiem. Ostateczne spotkanie z Bogiem, o którym mówił Wincenty, to nie tylko przestroga, ale i nadzieja dla tych, którzy wiernie trwają w prawdziwych wartościach. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.